No cześć, witam Cię w kolejnym filmie dotyczącym nauki gry na perkusji. Dawno się nie widzieliśmy. Jak widzisz, jest to spowodowane pewnymi zmianami. Mamy przyjemność być w zupełnie nowej sali ze świetną akustyką, gdzie będę ćwiczył i skąd też będę nagrywał dla Was te filmiki, ten i następne, mam nadzieję, również. Na poprzednich zajęciach poznaliśmy rytmy ósemkowe, poznaliśmy też podstawy czytania nut. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście z tymi rytmami, że jesteście w stanie płynnie zmieniać podziały na stopie, grając cały czas jedno stałe ostinato rękami na werblu i na hi-hacie. W tym filmie chciałbym pokazać Ci rytmy ćwierćnutowe. One z kolei mogą wydawać się pozornie nieco prostsze, bo będziemy grać rzadziej na hi-hacie. Natomiast tak naprawdę przez to, że będziemy grać rzadziej na hi-hacie, ale podział stopy zostanie tak jak w poprzednich rytmach, okaże się, że być może te rytmy będą wymagały trochę więcej czasu, żeby je opanować. Zaczniemy sobie od prostego ćwiczenia bez użycia zestawu, żeby w ogóle zrozumieć podział ćwierćnutowy. Powiedzmy, że żeby w głowie sobie to jakoś ułożyć, będziemy ten podział ćwierćnutowy cały czas sobie mówić. Możemy liczyć głośno, na przykład raz, dwa, trzy, cztery. To będą nasze ćwierćnuty. Problem z liczeniem polega na tym, że liczba 4 jest kilkusylabowa, 4, dwusylabowa dokładnie. I może się okazać, że zaczniemy liczyć raz, dwa, trzy, cztery i mamy 5 nut, a nie 4 tak naprawdę. 4. Dlatego ja używam sobie takiego wyrazu dźwięku naśladowczego czyt i będę liczył sobie ćwierćnutę w ten sposób. Czyt, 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 czyt. Do tego będę grał stopą. Możecie grać bez udziału w ogóle perkusji, po prostu klepać nogą o ziemię. To będzie nasza stopa. A werbel będziemy klaskać. Stopa będzie grała na raz, na 3 oraz na 3 i, a werbel na 2 i 4. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyt, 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 czyt. Zobacz sam, czy jest to naprawdę tak proste do wykonania, na jakie wygląda. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. I jeśli nie masz z tym problemu, to możemy przejść do całego zestawu.
I zaczniemy sobie od tego, że zamiast uderzać na sucho nogą oraz klaskać zamiast werbla, po prostu będziemy grali na stopie i na werblu, ale cały czas pozostawiamy ten nasz dźwiękonaśladowczy wyraz czyt, zamiast raz, dwa, trzy, cztery i głośno cały czas go wypowiadamy podczas grania tego rytmu. Lewa ręka na werblu, prawa noga na stopie i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, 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 trzy. Ok? I jak nie ma z tym problemu, to wtedy dodajemy prawą rękę. Prawa ręka będzie grała na hi-hacie i będzie grała razem z naszym wyrazem dźwiękonaśladowczym, czyli równe ćwierć nuty. Czyt, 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 czyt. Oczywiście możemy sobie ćwiczyć też ten rytm, grając tak zwany open-handed, czyli prawa ręka zamiast grać na hi-hacie może grać na przykład na floor tomie. Ja mam dwa floor tomy, mogę grać na jednym, na drugim, mogę też grać na ride'zie i będzie to wyglądało w ten sposób. Czyt, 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 czyt. Oczywiście rytm ten możecie ćwiczyć najpierw powoli, później stopniowo coraz szybciej. Warto też ćwiczyć z metronomem. Jeśli chodzi o ten filmik, to wszystko. Mam nadzieję, że następne będą pojawiały się nieco częściej. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!